Zapraszam. Tak, także alola moi widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj znowu e, w takim jakby unboxingu coś. E, generalnie tak, e, zamówiłem kolejną rzecz. Jak po tle możecie się, w ogóle to przesunę, bo się boję, że coś zepsuje. A jak po tle możecie się skapnąć, jest to coś związanego z Pokemon e, Sword i w sumie bardziej Sword niż Shield. E, Generalnie jest to e, rozpakowanie, otworzenie steelbooka, jakiego sobie kupiłem. E, Generalnie to takie szybkie wyjaśnienie. E, w premierę gry, o, jeszcze sąsiad mi puka młotkiem, ale tylko może nie będzie aż tak słychać. E, w premierę gry rozstawano albo takie złote steelbooki, jakie już widzieliście w moim openingu, tutaj wam się wyświetli link. Albo jak się zamawiało pojedyncze gry, to się dostawało jeszcze steelbook do Pokemon właśnie Sword albo Pokemon Shield. I ja znalazłem ofertę na Allegro z steelbookiem i chciałbym go dzisiaj rozpakować. Najmocniej przepraszam za to czaskanie, jeśli to słychać, ale yy, muszę to nagrać, a sąsiad już od dosłownie dwóch tygodni nawala i młotkiem, i wiertarką, także z tym nic nie poradzę. No to co, szybkie rozpakowanie, najwyżej to przyspieszę, włączę jakąś muzykę i no coś wykombinuję. Dobra, koniec zabawy. Tak, generalnie, wow, jest ten steelbook. On nie wygląda jakoś super, jest e, Nintendo, jest e, Nintendo Switch. Także tak, e, cena jaką sobie dałem to czterdzieści dziewięć złotych bez grosza. E, generalnie nie jest to, myślę, zła cena. Mm, wręcz bym powiedział, że jest to uczciwa. Kurczę, bo się tak zastanawiałem właśnie, czy ten steelbook aby będzie oficjalny, czy to nie będzie jakaś podróbka, ale tak patrzę, że raczej tutaj w ogóle, w ogóle nie wiem, czy będzie widać, a jest takie fajne żłobienie, tutaj jest ten miecz wklęsły i to ma taką fajną fakturę. E, mógłbym go zostawić w tym opakowaniu foliowym jako rzecz ekskluzywną, że mm, żeby jego wartość nie spadła, ale myślę, że sobie otworzę, bo i tak wyląduje na półce, a już mniejsza z tym, ja i tak swojej kolekcji nie będę raczej sprzedawał. No, otwórz się. O.
Eee, Ja jednak wolę, jak te kolekcjonerki jakieś moje są na półce normalnie, niż jakby były tak w folii zapakowane gdzieś. Generalnie to nie jest mój drugi steelbook nawet, bo to już jest jeden, ale, ma, ale mój pierwszy był z Pokemon Ultra Sun. I w ogóle to jest zabawne, że mam, <laughs> że jestem takim kolekcjonerem gier, a steelbooki mam dopiero mm, dwa, e, trzy, przepraszam, już trzy. I wszystkie akurat z Pokemonami. No trochę jest tutaj, widzę, tak jakby porysowany. Ma jakby rysę. Ej, dobra, otworzę. Uuu, ładnie, jak taka, <laughs> ej, wygląda jak taka trochę piżamka. Kurczę, ładne, myślę, że... Poszukam jeszcze w internecie jakichś e, oficjalnych e, grafik. O, to w ogóle widać to żłobienie z e, Pokemon z tym mieczem. Ale kurczę, jest miejsce na cartridge. I raczej jest to logo Nintendo, więc raczej żadna podróbka to nie jest. O, tutaj tak w świetle fajnie widać. No, raczej to żadna podróbka nie jest. E, no to w sumie fajnie, no <laughs> jestem zadowolony. To jeszcze macie porównanie ze złotym steelbookiem, jak to wygląda. O tył to tutaj jest Pokemon, właśnie logo Pokemon Sword, a tutaj jest e, Zamazenta. I jeszcze tylko środek. O, <laughs> tutaj koty do... Zapomniałem tylko wyjąć, to sobie muszę odwrócę po prostu. E, tutaj są koty na Larvitara i, i Kommo-o, ale je już... Na Kommo-o? Tutaj się tak. Ale je już wykorzystałem akurat, także i tak nie wykorzystacie. No, <laughs> ale generalnie tak się prezentują e, środki steelbooków. No ładnie, no tutaj są dwa miejsca, bo są na Pokemon Sword i Shield, a to jest tylko jedno na Pokemon Shield. No, ale bardzo ładnie. Jeszcze tutaj, jeszcze tam takie porównanie z e, zwykłym opakowaniem, no i mam już całą kolekcję. Jest e, zwykłe pudełko Steelbook i złoty Steelbook. Także co, ja jestem zadowolony. No i to by było na tyle. Póki mi tu sąsiad jeszcze stuka puka, to powiem, że dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić lajka oraz subskrybować kanału. Wpadajcie na inne filmy na moim kanale, na social media, wszystkie macie w opisie, także trzymajcie się, na razie i cześć!
Mewtwo. Omanyte.